Ej, kolego, ej!
Nie, nie, no człowieku, przecież ty wczoraj budziłeś.
Robisz wyjazd, weź, człowieku, no co mnie to obchodzi, robisz wyjazd.
No nie. O Boże, znowu.
Mateusz, wstajemy.
Nie, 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 no dzisiaj ja, proszę.
Człowieku, czego ty się odzywasz, nieproszony, wyjdź stąd.
Dzisiaj ja.
Wyjdź mi stąd, wyjazd, nie macie.
No weź, no człowieku, daj. No nie, bo...
Mateusz, Mateusz, wstajemy.
Człowieku, ale kurczę, rozmawialiśmy...
Trzeba ukraść mojej teściowej samochód.
Wczoraj wieczorem, jak Mateusz poszedł spać, rozmawialiśmy o tym.
Chodź, idziemy. Ale cicho bądź, człowieku, wyjdź.
Ale rozma...
Ale czego wy się tak piłujecie tutaj?
O Boże, losie.
Boże, jest to dopiero jedenasta.
Bo dobra, chodź, idziemy, wstajemy i trzeba ukraść mojej teściowej samochód.
Ale kim jesteś, że mnie będziesz budził?
Z diabłem. Chodź, idziemy.
O Jezu.
Chodź Mateusz, diabeł zaraz pójdzie.
Zapraszamy, zapraszamy tu.
Diabeł zaraz pójdzie.
Tu. Zapraszamy.
Mamusi herbatkę.
Nie słuchaj, nie słuchaj tego bałwana.
Mamusi herbatkę zrobić tylko.
Nie słuchaj go, kitraj się.
Ale kurczę, no ja cię... No. Znowu.
Myj te szatańskie zęby.
A ty myjesz?
Nie, nie myję. Ojej.
O losie.
Czego ty się, czego ty się krzywisz tak?
Dobrze, że on w ogóle jeszcze zęby myje. Jak ktoś będzie...
To to będzie musiał naprawić les.
No to ty naprawisz, będzie, będzie lepiej, będziesz tam dobry uczeń.
Kto naprawi? Kto?
Ty naprawisz.
Co?
No nie naprawię.
Człowieku, zaraz to nawet zębów nie będzie mył, człowiek będzie...
Nie było to mam.
Za chwilę ty nie będziesz miał zębów.
Czapkę w gnoju przy stole zdejmij!
Już, już.
No już!
Już.
No. Nie przy żadnej baby głupia! Ty co zawsze z pasztetem od mamuni! Sama skurki, spójrz na siebie!
Ale jak ty się odzywasz do mamy?
Co jak się odzywasz?
No jak się odzywasz?
A ty co ty robisz w ogóle?
Wolę jakieś zupki zrobić!
Jakie zupki? Kanapki od paski! Już gnoju!
Lepsze, lepsze są zupki niż jakieś kanapki z pasztetem!
Jak ty się, jak ty na mnie się do mnie odzywasz, co?
No co?
Co gnoju? Co? Nie będzie gówniarz jak do mnie mówił! Nie wiem przykładu z brata!
Pamiętaj, że ty stary pryk.
O, gnoju! Jeszcze raz!
Weź to schowaj, człowieku. Diable wcielony.
Co się stało? Czemu, czemu to takie emocje?
Ojciec mnie uderzył.
Ale że co?
Ubij go jak kotleta schabowego w niedzielę.
Nie, nie dam rady.
O, o kurczę, idzie.
A ze sprzętami też nie.
No i czego ryczysz?
Co? Nie wytrzymuję z nimi już.
Ja też z nimi nie wytrzymuję i co, ryczę?
Nie wiem, co to jest za rodzina. Czemu,
Co mam ci psychologa wezwać?
czemu Bóg mnie tak ukarał?
Co Bóg? Ty się zastanów!
Nie wytrzymuję.
Za kawał rodziny jesteś!
A, a ty jako starszy brat powinieneś dać przykład. No.
Szkoda gadać!
W tramwaju nie mieszkasz!
O człowieku, dobrze, całe szczęście, że wszystko jest pod kontrolą jeszcze.
Nie, ja nie mogę tego tak zostawić.
Nie no, tak, trzeba po prostu, yy, trzeba porozmawiać.
Trzeba go ubić. Trzeba go ubić.
Nie, tu rozmową nic nie zdziałaś.
Trzeba ten, pogadać, no jak
Nie.
Weź, człowieku, ta aureola ci na głowę odbiła.
człowiek...
Nie, nie. Muszę to załatwić. Siłą.
Tak, siłą.
Aha.
Siłą.
Dobroci tu nic nie zdziałasz.
O losie.
Nie.
O losie.
Nie.
Dobrze. Ubij go tam.
Jeszcze wspomnisz na moje słowa.
Cicho bądź. O, człowieku, patrz, jaka sytuacja się wydarzyła.
Ja no tak nie można. Mati, wracaj!
Chłopiec puścił mu manto i walnął frytę, widziałeś? Ja umiesz liczyć? Patrz, jeden, a tu ile? Aha, jeden, zero. Ale odwalił kaszanę, skończy w piekle. <laughs> Krzywa. Dziura. No, tam w sam raz. Jezu, gówniarze wszystko psują. I ogień!
Pamiętasz jak ten, rozmawialiśmy, nie? Teraz trzeba... Dobra, Mateusz, musimy pogadać, nie? Bo jest sprawa.
No, jaka?
Bo jest masakra, jest to, co się dzieje, to...
Bardzo poważna sprawa.
Nie, nie mam pojęcia, co robić i myślę, że...
Co się dzieje? No? Co się dzieje?
No uciekłeś znowu, człowieku, co się dzieje? No co się dzieje? No znowu uciekłeś.
No i bardzo dobrze.
A się dziwisz?
Trzeba wrócić do domu. I trzeba przeprosić mamusię, trzeba mamę przeprosić, trzeba jej ogarnąć jakiś prezencik,
Mhm.
Tak, trzeba ukraść.
jakiś kwiat.
Ukraść coś.
O Jezu, nie, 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 nie będziemy kraść, no.
Może jak coś ukradnę, to w końcu zauważą, że... No.
O człowieku! Patrz, jaka czerwona strzała przyjechała.
O, fajnie chodzi.
Weź, może ukradnijmy go.
Nie, no nie kraść.
Nie, nie, samochód nie sam.
No w końcu, nareszcie, no.
Co ty opowiadasz?
Ale mogę coś z niego.
Aj, no nie, no nie.
Tak!
O tak.
Co ty tu
No
Mogę
jęczysz, człowiek?
nie.
coś z niego.
Tak.
No już, no nie widzisz, no przecież zobacz, pewnie ona ma jakieś ubezpieczenie, jakieś ten, jakieś kamery, coś.
No. No właśnie, ubezpieczenie.
Ja będę u boku, jak coś to mnie wołaj.
No,
No, no właśnie. On mi pomoże.
No.
nie no, nie no, panowie, no. Proszę bardzo.
Słuchaj, o co ci chodzi?
Dobra, cicho, nie? Dobra, cicho.
Jezu, co za człowiek. Idziesz z nim, nie?
No ja, e, momencik, jeszcze ja.
O się, człowiek. Kurde. Maciuś. Tylko nie futerał. Tylko nie futerał. Nie, panie, panie, on nie wiem co robi, pani. Co ty robisz?
Ale akcja, o Jezu. O Boże, o Boże, to za pajac.
O losie. Co wy robicie, no? Przecież ta pani nas złapie, no na policję już pewnie.
Chłopie, dwa zero, dwa zero!
Nie widziałam... Nie widziałam mojej twarzy.
Jesteś pewien?
sto sześćdziesiąt osiem, robi wrażenie.
A kurka!
Kurde, urwę to zaraz!
Ty ona... Dobra, rura! Dawaj, za domek, za domek!
Uff. Ale akcja, co? Ale adrenalina skoczyła.
Ty.
Czyli to teraz babka po osiemdziesiątce. Ale tu fancik wleci. Tak? Aha. O kurde.
Nie no, nie wierzę w was.
O ludzie!
<laughs> Dzięki Bogu!
O, nie śmiej się! Jo, dziobie strzelę! Z czego rżysz?
Dzięki Bogu, no całe szczęście, że to tylko futerał.
Boże.
Boże, gdybyśmy skrzypce zabrali, to całe szczęście.
Co ja mam, co ja mam dla mamy baterię dać?
Dobra.
No, wiesz, da, będzie druga kradzież tam.
Do pilota się przyda.
Nie, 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 nie. To jest nauczka, że nie powinno się kraść w tym momencie.
Ale, ale co ja teraz dam w, na urodziny dla mamy? Co ja teraz dam?
Zobacz, ile tu pięknych kwiatuszków, jakieś kamyczki pozbierasz ładne.
Lecimy na chałupę.
Na chałupę. Na chałupę.
Nie wiem, pójdę do niej. Masz, mamusiu, proszę.
No, trzeba to ładnie oszlifować, ładnie, ładnie oszlifować trzeba i no może jakiś stoliczek, nóżka, może coś.
Co ona z tym zrobi? Nie, nie.
Lecimy na chałupę.
O.
Słucham?
Co? Jest, jest.
Ja, jak?
Nie dosłyszałeś się?
Na chałupę!
Na jaką chałupę?
Na chałupę!
Na co ty, ty chcesz? Nie rozumiem. Co ty chcesz na chałupie zrobić?
Okraść.
O.
Kogoś?
No.
Nie, nie, samego siebie okradę.
Nie no.
Tak, kogoś. Kurde, ej.
Przegięcie, wiesz ile grozi tutaj za... za...
A co z tym zrobimy? Wrócimy. No, szkoda.
Nie no, oddajmy mu. Trzeba oddać. Pytanie, nie już
Masz. Idź oddaj.
Ja? A wy co? A wy się oddaj.
Ty idź, zajmiemy się inną sprawą.
Nie, nie. Do, do, dam, dam dobry przykład, dobry przykład dam, patrz i ucz się.
A przykład to ty sobie możesz dawać.
Dobra, weź, weź.
No.
O losie.
Człowiek. Ale powinął ekspresik.
Przecież sobie jaja robicie.
Joj, walną frytę.
Co jaja robicie, no.
A ja sobie powinę latareczkę.
Jakąś...
I pokażę ci trzy palce nad rzeczkę, patrz, i trzy palce nad, patrz, o tu.
Nie no, nawet nie zna, nawet...
O, widzisz tu?
Nawet, nawet nie wiecie, kto to jest i mu zabieracie rzeczy, no to jest kradzież po prostu, przykazanie szóste.
No i bardzo dobrze.
No ale tak się nie robi po prostu, no.
No tak się robi.
Człowieku, no ja się staram, człowieku, ty tu mi giery trolujesz, nie, no tak się nie robi.
No kurka. No, taka sytuacja. Ach, to piekielne dłuto! O, patrz! Jakaś babka z taśmą wróci.
O,
Ale kasa będzie.
No, w środku portfel taki, że
ale czy... Nie no, panowie, z szacunku, to może starsza
weź, człowieku.
Dobra, zapewne ta starsza kobieta z renty.
kobieta, no to może...
Kurde, kupiła tą torebkę, to ja...
Właśnie, ty co się odzywasz,
To
No to pewnie
człowieku?
taka...
też podróbka jest, pewnie...
Ty jesteś chodzącą podróbką, ty się nie odzywaj.
Ale nie widzisz nawet kurtki Monclera nosi.
O losie.
Właśnie.
To wszystko podróbki, pewnie jest jakaś bieda.
A ty co, jakieś łachy, chłopie, jakieś łachy.
Co to ma być w ogóle, człowieku?
No i co z tego, że jest bogaty, no to nie kradnij, człowiek chce się Nie no, kurwa, panowie.
Dobra, weź. Jedna sytuacja albo druga, trzecia, to nic się nie stanie.
Gdzie to złodzieje? Pomocy, złodzieje!
O losie, co on robi, no? Co on tworzy w ogóle?
Co ty tu tworzysz?
No ale to się nie da po prostu, no. Ja już mam dosyć, nie chce mi się, no. Muszę coś, muszę coś z tym zrobić, bo...
cztery zero jest, no. cztery zero, słyszysz, co się do ciebie tłumaczy?
Ja idę po prostu już wziąć sprawy nie w swoje ręce. Idę, idę to ogarnąć, bo się inaczej nie da po prostu.
<laughs> Diabelska robota. No co to się dzieje z tym? Weź, człowieku, bo ja to rozsadzę zaraz. O, jest dobrze. O, nie wierzę. Jest dobrze. O tak, mhm. Bardzo dobrze. Mhm. No tak, no.
Nie, no ja już nie mam pojęcia, co robić. Sam se nie daję rady. Kolega mi tu przeszkadza, ty ten w czerwonym. Na szczęście wiem, kto tu sytuację ogarnie. Ja muszę, ja muszę do niego pójść pogadać, bo to inaczej nie ma, nie ma jak, jak tego załatwić. Może, może?
Jezu, jest, jest taka sytuacja niefajna związana z y, osobą, którą mi dałeś do opiekowania się. No, albo ja się strasznie źle opiekuję Mateuszem, albo to po prostu diabeł jest mocniejszy ode mnie, ale nie jestem w stanie po prostu nad nim zapanować. No, musisz mi pomóc, bo ja nie jestem w stanie ogarnąć tego, tej sytuacji, co się wydarzyła i tylko ty jesteś w stanie w tym momencie pomóc. Yy, dasz radę ten? Zająć się tym? Dobra. Dzięki wielkie. Mamy to.
Ale sobie pożył chłopaczek. Zobaczcie ogień piekielny.
Gdzie? Gdzie? Wyjdź! Gdzie? Gdzie? Nie! Wychodź! Wychodź! Wychodź!
Dzięki Ci, Boże mój, za ten krzyż, który Jezus cierpiał za mnie. Jezus cierpiał za mnie. Dzięki Ci, Boże mój, za ten krzyż, który Jezus cierpiał za mnie. Jezus cierpiał za mnie. Dzięki Ci, Boże mój, za ten krzyż, Jezus cierpiał za mnie. Jezus cierpiał za mnie. Dzięki Ci, Boże mój, za ten krzyż, który Jezus cierpiał za mnie. Jezus cierpiał za mnie.